Wspina się przed maszyną, ale w końcu weszła. Podchodzi Sun Set, wyhodowany w Golejewku. Shirley, numer 6. Córka świetnej Suzy. Notarix z siódemką. I jeszcze Domus oraz Somina. Wchodzi Domus. W siodle jest już także dżokej Jerzy Ochocki, który dosiada Sominy. I już cała siódemka jest w maszynie startowej. Mamy sygnał. I ruszyły. Ładny, równy, dobry start. Przez moment na czele Sun Set i on chyba będzie prowadził. Tak jest. Sun Set na prowadzeniu, za nim Numero Due. Na trzeciej pozycji Candy Girl. Na czwarte miejsce przesuwa się Notarix. Na piątej pozycji galopuje Shirley, na szóstym miejscu Domus i na siódmym miejscu plasuje się Somina. Sun Set zdecydowanie prowadzi. Na drugim miejscu prawie łeb w łeb galopują Candy Girl oraz Numero Due. Blisko jest także Notarix. Tuż za nimi Shirley, przedostatni Domus i ostatnia Somina. Prowadzi Numero Due, 1000 metrów do celownika. Tam na drugim miejscu, trzecim i czwartym konie tasują się. Candy Girl przy wewnętrznej, ale galopuje łeb w łeb razem z Numero Due.
Na czwarte miejsce spada Notarix, na piątej pozycji galopuje Shirley, na szóstym miejscu Domus i ostatnia Somina. Za moment wyjście na prostą finiszową, 600 metrów pozostało do celownika, bardzo lekko Sun Set i on wyprowadza stawkę 500 metrów. Sun Set, Sun Set, utrzymuje prowadzenie Sun Set. Sun Set finiszuje Numero Due, finiszuje także Domus. Sun Set, Sun Set Domus, Sun Set Domus, Sun Set Domus, Somina, Sun Set, Sun Set, 100 metrów do celownika. Sun Set zdecydowanie pierwszy, nie przegra tej gonitwy. Drugi będzie Domus, na trzecim miejscu Numero Due, na czwartej pozycji Somina, na piątej.